Nie bez powodu jesteśmy w otoczeniu betonowych murów. To twoje ograniczenia, to schematy myślowe. Ćwiczysz mięśnie, biegasz na siłownię. A co z centralnym układem dowodzenia? Pamiętaj, tylko mistrzowie i wygrani korzystają ze współpracy z psychologiem. Tchórze i przegrani tego nie robią. Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj y, chcę Państwa zaprosić do wysłuchania takiego odcinka zatytułowanego Pochwała przeciętności. Proszę Państwa, jakże bardzo my chcemy być nieprzeciętni. Jak bardzo chcemy się wyróżniać. Jak bardzo w imię social medialnych zasięgów, lajków, polubień i tak dalej jesteśmy w stanie zrezygnować z siebie. Jak mocno, ażeby dopasować się do kanonów popularności, wyróżnienia właśnie, bycia idolem, bycia zauważonym, kończymy kolejne kursy, robimy specjalizacje, piszemy artykuły. No w każdym bądź razie za wszelką cenę chcemy być kimś, prawda? Chcemy być kimś, chcemy być kimś wielkim. A proszę Państwa, każdy człowiek, który robi zakupy w dyskoncie, żyje od pierwszego do pierwszego, jeździ jakimś wieloletnim autem, nie występuje gdzieś na billboardach, nie chwali się złotymi hotelowymi klamkami w znanych kurortach, nie robi sobie selfie przy piramidach, nie pokazuje, nie wiem, baletu z delfinami w jakichś bardzo egzotycznych, prawda, okolicznościach przyrody. Jest przeciętniakiem, taki zwyczajny, taki nijaki, taki nikt.
I proszę Państwa, dlaczego ja o tym mówię? I dlaczego tytuł brzmi Pochwała przeciętności? Bo, proszę Państwa, no, gdyby było stu Einsteinów, to czy Albert Einstein aż tak bardzo by się wyróżniał? Nie. Gdyby było pięciuset Elonów Musków, czy byłoby to wyróżnienie? Też nie. Bo on byłby jednym z wielu, prawda? I proszę Państwa, to nie jeden Elon Musk na przykład generuje zasoby finansowe, załóżmy takiej kasy jak finanse publiczne, jak kasa narodowa, prawda? Czyli wiadomo, że mamy bank narodowy, prawda? I w tym banku są jakieś zasoby, mamy z naszych podatków finanse publiczne. Proszę Państwa, te wielkie firmy, wielkie korporacje, takie molochy, one generują około dwadzieścia procent dochodu narodowego. To zapytacie Państwo, no to skąd się wzięło te osiemdziesiąt pozostałych? No właśnie, od tych przeciętnych ludzi. Od tych normalnych, przeciętnych ludzi. To nie jeden dyrektor, który jest twarzą publiczną, prawda? No i może jeszcze wyższe kierownictwo, wyż-, kadra wyższych menedżerów firmy. Może być gdzieś tam publicznie rozpoznawalna, prawda? I, że się tak wyrażę, spijająca w cudzysłowie śmietankę z sukcesu firmowego. Ale to wszyscy ci szarzy, zwykli, przeciętni pracownicy, którzy własnymi rękami na przykład dokręcają śrubki, pakują towar, podają go w sieciach sklepów, prawda, klientom, to oni wypracowują ten sukces. To oni pracują na rozpoznawalność firmy. To oni budują tak naprawdę markę firmy, prawda? Tak jak powiedzmy w wielkich domach mody, tak? Jest pewien kreator, który się podpisuje pod dziełem, ale to, czy nasze dżinsy, załóżmy Wranglera, będą nam służyły iks iks lat i one się już nam znudzą, ale będą w dobrym gatunku i żaden szef nie puści. Zależy od zwykłej krawcowej, od jej umiejętności, od jej staranności, od wkładu jej rąk, tak? Wchodzimy do naszego domu i zwykle od staranności, zapobiegliwości gospodyni zależy, czy łapiemy się za głowę, Matko Boska, nie można się poruszyć, bo jest brud, smród, ubóstwo, tak? I nie, nie ma czystej szklanki, żeby napić się herbaty. Czy też wchodzimy i mówimy, ależ tu pięknie pachnie i jeszcze pachnie domowym ciastem. I to jest takie zwykłe, takie normalne, takie przeciętne. Jeśli wychowaliśmy się właśnie w takim domu, prawda, zadbanym, z dobrą atmosferą, z, tak jak mówię, z zapachem domowego ciasta, to jest to dla nas norma. To jest takie normalne. Po pewnym czasie już tego nie zauważamy. Ale kiedy zdarzy nam się pójść do innego domu i porównamy to, to pomalutku zaczynamy to doceniać. Czyli tę przeciętność, prawda? Ten wkład pracy. I proszę Państwa, dlaczego mówię pochwała przeciętności? Bo każdy z nas ma coś takiego jak supermoce. Naprawdę. Dla jednych będzie to, nie wiem, umiejętność na przykład stworzenia z niczego przepięknych dekoracji, designerskich nieomal, przy wykorzystaniu tego, co mamy pod ręką. Dla innych umiejętność uszycia sobie niebanalnych, modnych kreacji za grosik. Samodzielnie. Dla innych to będzie świetna umiejętność prowadzenia samochodu. Jeszcze inni z nas umieją rewelacyjnie gotować. Praktycznie z pustej lodówki są w stanie wyczarować popisowe danie, za które eleganckie restauracje wystawiłyby nam słony rachunek.
Więc nie ma czegoś takiego jak przeciętność. Wszystko tutaj jest na dobrą sprawę tym, co kręci się w takim pojęciu przeciętności. To, co dla nas jest normalne, naturalne, przeciętne, zwykłe, dla innych będzie rzeczą unikatową. I każdy z nas ma jakąś taką swoją mocniejszą bądź słabszą stronę. Nie ma osoby, która byłaby pozbawiona jakichś unikatowych, indywidualnych zdolności. Na dowód tego opowiem Państwu historię jeszcze z moich czasów studenckich. Otóż odbywałam praktyki razem ze swoimi kolegami ze studiów w szkole specjalnej dla dzieci upośledzonych w stopniu lekkim i średnim. I proszę sobie wyobrazić, że staraliśmy się zrobić taki eksperyment. Otóż chodziło o zapamiętywanie. I wyobraźcie sobie Państwo, że jest taki jeden z testów polegający na tym, że dyktujemy osobom zdolnym, tak zwanym normalnym, prawda? Ba, dość dobrze wykształconym, a zatem nie mającym jakichś większych trudności, wydawałoby się, z zapamiętywaniem, kolumny liczb. Najpierw dwucyfrowych, później trzycyfrowych, a potem czterocyfrowych. No i dyktujemy, a ludzie piszą to, co zapamiętali. W takiej kolejności, w jakiej to zapamiętali. I proszę sobie, proszę Państwa, wyobrazić, że ten sam test daliśmy w jednej klasie z, właśnie w tej szkole. I był chłopiec, który nie dość tego, chłopiec upośledzony z rozpoznaniem upośledzenia umysłowego w stopniu średnim, który nie tylko zapisał poprawnie absolutnie wszystkie liczby, Zrobił to w odwrotnym porządku. Bez jednego błędu. I wydawałoby się, że taka osoba, prawda, jest, no to niemożliwe. A jednak, do czego zmierzam? Każdy z nas, pomimo swoich różnych ograniczeń, pomimo tego, że nie jesteśmy osobami być może z pierwszych stron tabloidów, w swojej przeciętności jest indywidualny, niepowtarzalny i nieprzeciętny. Doceniajmy siebie, rozwijajmy to, ponieważ to bardzo mocno wpływa na nas i na nasze poczucie zarówno własnej wartości, jak i na poczucie zaufania do siebie. A wtedy okaże się, proszę Państwa, że jesteśmy przeciętni, ponieważ nie ufamy sobie, nie ufamy swoim możliwościom. Wydaje nam się, a inni są lepsi na pewno, a ktoś tam lepiej się do tego nadaje. Ja taki zwykły chłopak, ja taka zwykła, normalna dziewczyna, gdzież mnie do tego? A w momencie, kiedy zaczynamy sami siebie doceniać, stajemy się niejako odważniejsi w wychodzeniu przed szereg, w pokazaniu tej swojej nieprzeciętności. I nawet jeżeli to będzie perfekcyjne zrobienie omletu, to jest to unikatowa, właściwie unikatowe, unikatowa kompetencja. Bo bardzo często, nawet jeżeli próbujemy, prawda, to zrobić, to albo wychodzi nam coś z pogranicza rozciapanej jajecznicy, albo spalonej podeszwy. Więc zrobienie czegoś takiego, prawda, jak pyszny, jak to się mówi, sam wchodzący do buzi, puszysty omlet, to rewelacja. A w momencie, kiedy docenimy się właśnie za zrobienie tego omletu, to może się okazać, że postawimy sobie troszeczkę większe wyzwanie, że będzie to nie tylko omlet, ale na przykład upieczenie wspaniałego, puszystego biszkoptu.
Albo podjęcie się wykonania tortu nie gorszego niż ten, który za wielkie pieniądze oferują nam cukiernie. I w ten sposób budujemy siebie, stajemy się w czymś bardzo dobrzy, unikatowi, nieprzeciętni. W taki też sposób my sami coraz bardziej stajemy się rozpoznawalni. I na przykład ludzie zwracają się do nas z pytaniem, z prośbą o pomoc, z prośbą o podpowiedź. I jest to coś, co w psychologii, proszę Państwa, nosi nazwę naturalnej rezyliencji. Rezyliencja to jest takie pojęcie, które wiąże się z tym, że jeżeli coś nam się udało, rozwiązaliśmy na przykład, nie wiem, zadanie z tabliczki mnożenia, prawda? To mówimy, e, to nie było takie trudne. No to ja teraz wezmę na przykład, nie wiem, wezmę się za rozwiązanie z, zadania z rachunku prawdopodobieństwa. I nawet jeżeli na samym początku nam nie idzie, to po pewnym czasie, kiedy już rozwiązaliśmy setne zadanie z tego rachunku prawdopodobieństwa, to mówimy, pi, nie, no to to nie było aż takie straszne, prawda? I podejmujemy się znowu problemów, roz, rozwiązywania na przykład problemów z zakresu wyższej matematyki. Czyli sami sobie niejako wyznaczamy bardziej ambitne cele. I powiedzmy sobie szczerze, nie zadania na przykład z zakresu właśnie wspomnianej wyższej matematyki stały się, mówiąc obiektywnie, łatwiejsze. Nie. Tylko my poprzez podejmowanie wysiłku w znalezieniu klucza do rozwiązywania tychże zadań uwierzyliśmy, że potrafimy to zrobić. I dla nas one stały się prostsze. Czyli to jest właśnie ta rezyliencja. Taka gotowość do podejmowania coraz trudniejszych wyzwań.
Jeżeli te małe wykonaliśmy z sukcesem, to te duże już przestają być dla nas przerażające i nie do pokonania. A zatem, proszę Państwa, chwalmy przeciętność, bo w tej przeciętności każdy z nas jest nieprzeciętny. Sam dla siebie. Dziękuję bardzo.